Dzień dobry kochani, dzień dobry, dzień dobry, dobry wieczór. Witam Was wszystkich serdecznie na kanale Kota w Pierniku i zapraszam na kartę dnia na wtorek 7 września 2021 roku. Mam nadzieję, że poniedziałek minął Wam spokojnie. Zobaczmy, jaki będzie wtorek, bo to mnie bardzo interesuje, bo mam jutro dzień troszkę taki no szybki, szybki. I mam nadzieję, że taki nie będzie. Wolałabym go spędzić totalnie spokojnie. No to patrzymy, kochani, co my tutaj mamy. O, czwórka mieczy. Czwórka mieczy i lawenda. Przepiękna karta. Mam nadzieję, że ją widzicie. Kochani, czwórka mieczy pokaże nam spokój. I całe szczęście, spokój i moment na to, żeby zrobić sobie chwilę przerwy, żeby wytchnąć po prostu. Karta czwórki mieczy bardzo często pokazuje sytuacje, w których możemy się zrelaksować. Na pewno pokaże też jakąś ciszę. Może pokazać też, że wszelkie decyzje, które będziemy podejmować jutro, będą naprawdę przemyślane, będą takie przeanalizowane, o tak bym powiedziała. Karta czwórki mieczy powie też o mocnych, przemyślanych inwestycjach, o dobrym takim wykalkulowaniu, o wiedzy, która będzie dotyczyła spraw, które są dla nas ważne i jednocześnie będziemy umieli wykorzystać tę wiedzę w tych właśnie sprawach. Więc fajna karta, bardzo mi się podoba. Powiem Wam, że jutro też możemy, kochani, szukać sobie takiego miejsca izolacji troszkę, odosobnienia, takiego wytchnienia, bo będziemy chcieli po prostu sobie się zrelaksować, nie? Więc dla jednych może to być dzień na szukanie sobie takiego miejsca, bo będzie szaleńczy, a dla innych z kolei będzie dzień bardzo spokojny i taki harmonijny, bym powiedziała. Tak będzie płynął sobie w swoim własnym tempie, powoli, nikt nikogo nie będzie absolutnie ścigał. Dodatkowo, jeśli widzę lawendę, to nie omieszkam powiedzieć, że lawenda właśnie pomaga się zrelaksować, pomaga się odprężyć, dodawana jest do kąpieli, jest też bardzo wykorzystywana w przemyśle kosmetycznym i produkuje się z niej między innymi olejek lawendowy. Przepraszam, ale tu do mnie SMS-y przychodzą. Mało tego, lawenda wydziela obfity nektar i Jest miododajna, kochani, miododajna. To jest po prostu, nie wiem, czy kiedyś próbowaliście miodu lawendowego. No, każdy jest fascynantem, że tak powiem, i fascynuje się innym miodem. Jedni lubią gryczany, inni lubią lipowy, a jeszcze inni będą bardzo cenić sobie miód lawendowy. I powiem Wam, że miód lawendowy jest naprawdę bardzo, bardzo wysokiej jakości. To jest bardzo dobry miód, ale i też, no nie ukrywajmy, niemałe pieniądze kosztuje. Kochani, dodatkowo do tego wykorzystuje się lawendę jako odstraszacz komarów, odstraszacz moli. Na pewno znacie takie zawieszki do szafy o zapachu lawendowym. Kiedyś kupiłam sobie takie mydełko lawendowe, które po prostu tak pięknie pachniało, że aż szkoda go było z niego korzystać w łazience do mycia rąk, więc nawet położone na półce w szafie, czy też na zewnątrz dawało tak obfity zapach, tak mega pachniało, że naprawdę w domu czuć było lawendę już w przedpokoju. Więc opłacało się wydać te pieniądze, bo jak wiemy, lawenda tania nie jest. Kochani, jutro naprawdę dzień, w którym będziemy szukać sobie odosobnienia, relaksu, będziemy próbowali się odprężyć, ale i też może ten dzień będzie taki bardzo, bardzo spokojny. Na to oczywiście liczę. Kochani, i co jeszcze mamy? Mamy jeszcze kartę Radę jako akceptacja miłości. Po prostu pięknie te karty wyglądają razem. Muszę Wam to pokazać. Mam nadzieję, że będziecie widzieć. Przysunę troszkę. Nie, nie będziecie widzieć. Słabo widać, słabo widać, słabo widać. O, teraz jest widać. Przepiękne karty, ale wiecie co, ja Wam przeczytam z książeczki, bo ten fragment o tej akceptacji miłości bardzo mi się podoba. To jest karta numer 38. Dobrze, czytam, kochani. Ten obraz przedstawia harmonię przeciwieństw męskości i kobiecości. Masz zdolność dawania miłości w sposób wolny sobie i innym. Ważne jest, aby zrozumieć, że jesteś teraz cały, kompletny i doskonały oraz że poprawisz życie innych. Miłość może się zdarzyć. Miłość jest prawdą we wszystkich sytuacjach. Kochaj duszę wcieloną w tobie. Wyraź więcej miłości w swoim życiu i pozwól sobie czuć się kochanym. Wszystko dzieje się dokładnie wtedy, kiedy powinno. W tej kolejności wszystko, co się dzieje, ma się wydarzyć. Wnosisz w ten świat jasne światło i indywidualność. Naprawdę fajnie jest to napisane. Bardzo mi się podoba ten fragmencik. Karty są przepiękne, przepiękne. Tutaj, jak widać, odłożone zostały takie ogrodowe kapcie, buty ogrodowe, rękawice i sierp. I ta lawenda sobie tak tutaj spoczywa, leży na tym koszyku. Piękny obrazek, a tutaj mamy właśnie pana drzewo i panią, i tutaj jest pani, też jakby wyrastała z tej trawy, spod drzewa, z tych liści, z tych korzeni gdzieś. Bardzo, bardzo piękne są obie te karty. Kochani, no to chyba byłoby wszystko. Życzę Wam naprawdę jutro udanego dnia, spokojnego, co by można było nawet i w pracy poszukać sobie chwili spokoju i takiego odpoczynku. Mam nadzieję, że tak będzie, że ta karta się jutro zrealizuje i pozwoli nam się w ciągu dnia chociaż na chwilę odprężyć. No nic, do zobaczenia, do jutra. Pa, pa.